Dobry wieczór, kochani, witam serdecznie. Katarzyna Stępień. Robię tego live'a taką wieczorową porą, bo tak pomyślałam, że każdy przygotowuje się teraz do świąt. Jest na pewno bardzo zajęty w ciągu dnia, więc nie ma tak z czasu, szczególnie panie. A panowie zresztą też, każdy teraz siedzi w domu, więc wszyscy pomagają. <laughs> I pomyślałam, znalazłam taki fajny temat, pomyślałam, że może kogoś to zaciekawi. Jeśli macie ochotę, to zapraszam posłuchać. Osiem prostych nawyków, które pomogą nam osiągnąć sukces. No właśnie, bardzo fajny temat. Może się komuś przyda, może ktoś chce posłuchać. Zapewne nieraz słyszałeś o ludziach sukcesu, którzy z powodzeniem łączą zarządzanie wielkimi spółkami, słuchajcie, z życiem rodzinnym, z fitness. Hello Sue, how are you? Nice to see you here. <clears throat> Robią mnóstwo, mnóstwo rzeczy w ciągu dnia, właśnie takich jak zarządzanie spółką, wielką firmą, ludźmi, mają czas na fitness, mają czas na życie rodzinne, również na tak zwany relaks, wyjście z psem. Kiedy oni to robią, prawda? Więc jak osiągnąć sukces? Okazuje się, że numer jeden to jest wstawać wcześnie rano. Należy wstawać wcześnie rano. Jest to jedna z wielu cech, która ich łączy. Lepiej planują sobie dzień, wszystko mogą zaplanować, znaleźć czas również dla siebie. Zamiast przestawiać budzik na kolejną drzemkę, może należy wstać od razu, a następnego dnia spróbować wstać piętnaście minut wcześniej. Numer dwa. Idź na poranny trening. Wiadomo nie od dziś, że ćwiczenia fizyczne są niesamowite dla całego naszego ciała. Wpływają świetnie na naszą sylwetkę, pomagają również wyostrzyć umysł. Barack Obama podobno, aby zniwelować poziom stresu, słuchajcie, a zaczyna każdy swój dzień od wizyty na siłowni. Zaplanuj więc minimum trzydzieści minut dziennie na taki swój trening, jaki lubisz. Może to być joga, trening siłowy albo taniec, cokolwiek. trzydzieści minut dziennie, myślę, że to jest do zrobienia. Pomaga to oczyścić nasze myśli i pozostać produktywnym przez cały dzień. Dzięki ćwiczeniom człowiek staje się szczęśliwszy, dlatego że są uwalniane endorfiny. Proste. <laughs> Numer trzy, słuchajcie. Zaplanuj swój cały dzień. Tylko sobie tutaj zrobię komentarze na bok. Dobrze. Numer trzy to zaplanuj swój cały dzień. Po przebudzeniu dobrze sobie zwizualizować cały dzień i ustawić priorytety. Dzięki temu cały nasz dzień przebiegnie gładko i efektywnie. Bardzo ważne również, aby poświęcić czas samemu sobie, żeby o tym nie zapominać.
Numer cztery. Hmm, numer cztery. Zmotywuj się. Steve Jobs mówił, gdyby to był ostatni dzień mojego życia, co chciałbym zrobić? Czy zrobiłem to, co zaplanowałem? Jeżeli zadajemy sobie to pytanie i częściej odpowiadamy na nie nie, no to może należałoby dokonać w życiu pewnych zmian. Numer pięć. Wykonaj najtrudniejsze najpierw. Okazuje się, że najlepiej najtrudniejsze rzeczy wykonywać z samego rana. Mark Twain powiedział kiedyś, zjedz żywą żabę z samego rana, a nic gorszego nie przytrafi ci się do końca dnia. Także najtrudniejsze okazuje się, trzeba robić na samym początku, kiedy mamy świeży umysł, świeże, obudziliśmy się, jesteśmy po treningu, tak? Numer sześć, słuchajcie, zjedz śniadanie. Jest to najważniejszy posiłek dnia, no bo niezatankowany samochód nigdzie nie pojedzie. Dlatego należy dostarczyć swojemu organizmowi pełnowartościowy posiłek, składający się z białka, węglowodanów oraz zdrowych tłuszczów. Numer siedem. Dla mnie ten siedem i osiem jest najlepszy. <laughs> Bądź pozytywny. Oczywiście, że tak. To jest najważniejsze. Naucz się być wdzięczny za to, co masz i doceniaj małe rzeczy. Zawsze wstawaj w dobrym humorze. To podstawa. Numer osiem. Uśmiechnij się. Poprzez uśmiech zmniejsza się poziom kortyzolu, odpowiedzialnego za stres, a Twoje ciało momentalnie się odpręża. Dodatkowo, słuchajcie, korzyścią jest to, że Twój uśmiech wpływa korzystnie na innych ludzi, redukując stres również u nich. Zatem uśmiechajmy się jak najwięcej. <laughs> Czy to nie wspaniałe? Proste rzeczy. Trzeba zacząć je wdrażać, bo któż nie chciałby osiągnąć sukcesu, prawda? Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Życzę zdrowych, spokojnych i wesołych świąt. Mam nadzieję, że komuś przydadzą się te proste wskazówki. I wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.